W dziczy przetrwanie to nieustanna walka, a niedźwiedź króluje jako jeden z najgroźniejszych drapieżników natury. Od brutalnych ataków na ofiary, po szokujące momenty agresji wśród własnego gatunku, te prawdziwe spotkania uchwycone na kamerze z pewnością pozostawią cię bez słów. Wyobraź sobie, że jedziesz drogą, nieświadomy zagrożenia, gdy nagle napotykasz przerażający widok. Niedźwiedź atakuje małą krowę. Jego siła i brutalność są niepodważalne, ponieważ z przerażającą łatwością obezwładnia bezbronne zwierzę. Bez cienia litości niedźwiedź szybko zabija krowę, ukazując swój dziki instynkt łowcy i drapieżcy. W Japonii kierowca ciężarówki został niespodziewanie zaatakowany przez niedźwiedzia. Dziki niedźwiedź wskoczył na ciężarówkę i zaczął niszczyć wszystko, co napotkał swoimi potężnymi łapami. Kierowca był przerażony tym widokiem i zatrzymał pojazd, obawiając się, że przypadkowo potraci niedźwiedzia. Jednak gdy poczuł, że jego życie jest w niebezpieczeństwie, ruszył ponownie, zostawiając niedźwiedzia za sobą. Co byś zrobił w takiej sytuacji? Czy zdecydowałbyś się przejechać po niedźwiedziu i kontynuować swoją drogę? W kolejnym brutalnym starciu niedźwiedź zaciekle atakuje ogromnego łosia na opustoszałej drodze. Łoś desperacko próbuje uciec, ale każdy jego ruch jest udaremniany przez nieustępliwego drapieżnika. Niedźwiedź nie zamierza wypuścić swojej idealnej zdobyczy, a po zaciekłej walce łoś w końcu ulega jego sile. Ten szokujący materiał ukazuje surową brutalność tego dzikiego drapieżnika. Dzika natura nie zna litości. Kolejny łoś spotyka tragiczny koniec, gdy na jego drodze staje wygłodniały niedźwiedź. Desperackie próby ucieczki okazują się bezskuteczne, ponieważ niedźwiedź doskonale prowadzi polowanie, nie dając swojej ofierze najmniejszej szansy na przeżycie. Dzik, być może nieświadomy grożącego mu niebezpieczeństwa, staje oko w oko z ogromnym niedźwiedziem. Próbuje uciec, ale nie ma szans w starciu z jego brutalnością. Niedźwiedź potężnymi ciosami przypieczętowuje los dzika, powalając go i powoli rozrywając na posiłek. Ten film ukazuje niesamowitą siłę niedźwiedzia podczas polowania. W kolejnej podobnej sytuacji dzik staje do walki z dużym niedźwiedziem, sądząc, że może się obronić. Jednak to okazuje się śmiertelnym błędem. Niedźwiedź z łatwością obezwładnia dzika i zabija go bez wahania. Zobacz to niefortunne spotkanie dzika z głodnym drapieżnikiem.
Pozornie spokojny niedźwiedź powoli zbliża się do grupy świń, być może nieświadomy zniszczenia, które wkrótce spowoduje. W mgnieniu oka niedźwiedź atakuje, chwytając jedną ze świń z zaskakującą szybkością. Biedne zwierzę nie ma żadnych szans wobec siły drapieżnika. Niedźwiedzie to zazwyczaj samotne stworzenia, ale potrafią wykazywać intensywną agresję wobec siebie nawzajem. W szokującym akcie przemocy jeden niedźwiedź atakuje i zabija młodszego osobnika, ukazując brutalną rzeczywistość życia na wolności. Ten rzadki i niepokojący moment podkreśla bezwzględną rywalizację o dominację i zasoby wśród tych potężnych drapieżników. Takie gwałtowne starcia przypominają nam, że przetrwanie na łonie natury wymaga nie tylko siły, ale także bezlitosnej agresji i kontroli terytorium. W osobnym, równie niepokojącym starciu niedźwiedź wdaje się w brutalną walkę z innym niedźwiedziem. Takie przejawy agresji między tymi zwierzętami są rzadkie, ale nagranie ujawnia zaciętą rywalizację panującą w ich własnych szeregach. Jeleń zostaje schwytany w bezlitosne szczęki niedźwiedzia. Pomimo desperackich prób ucieczki, staje się jasne, że drapieżnik nie odpuści. Niedźwiedź bezlitośnie atakuje, wlokąc jelenia, by zdobyć swoją ofiarę. Ta brutalna scena ukazuje surową rzeczywistość walki o przetrwanie. W prawie poruszającym momencie niedźwiedź łapie niewinną impalę. To biedne stworzenie nie jest w stanie uciec przed śmiertelnym uchwytem niedźwiedzia, a to tylko kwestia czasu, zanim padnie ofiarą siły drapieżnika. Kiedy niedźwiedź celuje w konia, wynik jest niszczycielski. Niedźwiedź nie okazuje litości, pokonując potężne zwierzę z zaskakującą łatwością. Mimo swojego rozmiaru i siły, koń jest bezsilny wobec brutalności niedźwiedzia. Siła drapieżnika zapewnia, że koń nie ma żadnych szans, szybko zdobywając swoją ofiarę. Mimo ich rozmiaru i siły, łosie nie mają szans w starciu z zdeterminowanym niedźwiedziem. W tym przerażającym nagraniu niedźwiedź z łatwością obala łosia, udowadniając, że nawet najbardziej potężne zwierzęta mogą stać się ofiarą głodnego drapieżnika.
W niezwykle emocjonującym spotkaniu niedźwiedź zbliża się do grupy ludzi filmujących dziką przyrodę. Niedźwiedź wydaje się mieć zamiar zaatakować, ale operator kamery odważnie staje na swoim miejscu i udaje mu się zmusić niedźwiedzia do odwrotu. To niesamowite wideo ukazuje odwagę i błyskotliwość operatora kamery. Wyobraź sobie tygrysa, jednego z najbardziej przerażających drapieżników, który nagle znajduje się w sytuacji, w której to on zostaje pokonany przez niedźwiedzia. W niespodziewanym zwrocie akcji niedźwiedź leniwiec, mimo że mniejszy, potrafi przejąć kontrolę nad tygrysem. Zaskakująca siła i agresja niedźwiedzia zmieniają bieg tej walki, udowadniając, że wielkość nie zawsze decyduje o zwycięzcy w świecie zwierząt. To rzadkie spotkanie ukazuje nieprzewidywalny charakter dzikiej przyrody. Po odniesieniu obrażeń, jeleń ponownie staje w obliczu nieustępliwego pościgu niedźwiedzia. Pomimo osłabienia, jeleń nie jest w stanie uciec przed potężnym uchwytem drapieżnika. Niedźwiedź szybko zbliża się, ciągnąc jelenia w stronę swojej ofiary, co przesądza o jego losie. Ten brutalny moment uwydatnia twardą rzeczywistość przetrwania w dziczy, gdzie tylko najsilniejsi przetrwają. Te niesamowite ataki niedźwiedzi ukazują surową siłę i instynkty przetrwania tych drapieżników szczytowych. Niezależnie od tego, czy polują na ogromne łosie, czy angażują się w brutalne walki ze swoim własnym gatunkiem, niedźwiedzie to naprawdę przerażające stworzenia. Od momentów czystej agresji po przetrwanie w najbardziej intensywnych warunkach, te filmy oferują nieocenzurowane spojrzenie na dziką przyrodę, gdzie przetrwają tylko najsilniejsi. Następnym razem, gdy znajdziesz się w dziczy, pamiętaj o brutalnych realiach natury, gdzie każde spotkanie może być walką o życie. Te ataki niedźwiedzi przypominają nam, jak niebezpieczne i fascynujące mogą być te stworzenia. Dziękujemy za obejrzenie.